Mieć jedno hasło do wszystkich kont to jest najgorsze, co można zrobić. Wystarczy, że w jednym miejscu pojawi się błąd, nastąpi wyciek danych i twoje hasło już jest na tęczowej tablicy, a to znaczy, że wszystkie konta, na których masz ustawione to samo hasło, są praktycznie otwarte dla każdego, kto podejmie poważny atak. Tęczowa tablica to w dużym uproszczeniu kolekcja list haseł, które wyciekły z różnych miejsc. Podczas ataku dużo łatwiejsze i szybsze jest używanie gotowych list haseł niż generowanie wszystkich możliwych kombinacji przez komputer. Jeśli chcesz używać menadżera haseł, to też moim zdaniem mija się z celem, bo najpierw trzeba coś zainstalować, później skonfigurować, uruchomić i wierzyć, że twórcy tego programu nie popełnili żadnego błędu. Albo że nie wciskają swoim klientom długiej, niezrozumiałej licencji użytkownika, w której pozwalają sobie na gromadzenie wszystkich twoich haseł i wszystkich operacji, które z nimi wykonujesz. I tu ze smutkiem i politowaniem patrzę na użytkowników Windowsa, którzy podczas aktywowania systemu naiwnie podali wszystkie swoje dane, wymyślili hasło, jednak wpisują PIN, żeby się zalogować do swojego komputera. Patologia! I co robić? Jak żyć? W tej chwili AI szturmuje wszystkie zakątki internetu i podążając za nią zauważyłem pewien trend. ChatGPT, Claude, Grok, Google Gemini, DeepSeek, tyle tylko, żeby wymienić te najważniejsze z wielkich modeli językowych, do tego Luma, Midjourney, Leonardo, Suno, Cursor. Jedne są dobre w analizie tekstu, inne są lepsze do programowania, kolejne do tworzenia obrazów, do tworzenia filmów, do tworzenia muzyki, dodatkowo narzędzia do ich obsługi i wszędzie trzeba się zalogować, stworzyć hasło i podać dane. I do tego wszystko zmienia się tak szybko, ten model, który wczoraj był najlepszy, już jutro nie będzie taki dobry, więc trzeba się zalogować do innego. Wciąż pojawiają się nowe, więc lista haseł i loginów się wydłuża. Już sama myśl o tworzeniu tych wszystkich loginów powoduje, że wszystkiego się odechciewa. Właśnie zdradzam Tobie skuteczny sposób na szybkie logowanie do większości użytecznych miejsc w internecie, więc się skoncentruj. A jeśli siedzisz znaczy oglądasz to na smartfonie, to się skup. Po zalogowaniu na konto Google od razu masz dostęp do sztucznej inteligencji od Google, które się nazywa Gemini. Od razu masz też dostęp do Google AI Studio, dużo bardziej zaawansowanej wersji ich modelu AI, tylko trzeba sobie do niego stworzyć skrót. Oczywiście wszyscy znają czata GPT. Klikam zaloguj się i mogę wpisać adres e-mail, ale mogę użyć konta Google, konta Microsoft, konta Apple lub podać numer telefonu. Wybierając konto Google, po jednym kliknięciu mam dostęp do usługi i mam już w niej utworzony swój profil.
Claude AI, bardzo dobry model. Mogę wpisać swój e-mail, ale mogę użyć konta Google. Drugim kliknięciem zaznaczam konto, na które jestem zalogowany w tej przeglądarce i trzecim kliknięciem wyrażam zgodę na to, aby pobrali moje dane z tego konta Gmail i to tyle. Jestem zalogowany i mam już utworzony swój profil w Claude AI. Grok, bardzo dobra sztuczna inteligencja na platformie X, znanej wcześniej jako Twitter. Mogę utworzyć konto, podając e-mail, użyć konta Apple albo konta Google, przy czym przeglądarka już podpowiada, żebym użył konta Google. Ponieważ wchodzę na platformę społecznościową, muszę podać jakąś datę urodzin. Klikam na reklamy, dodaję zdjęcie awatara, wymyślam jakiś pseudonim widoczny na platformie, pomijam powiadomienia, zaznaczam jakiś ciekawy kanał do obserwowania i tu niestety było jakieś 6-7 kliknięć, zanim się dostałem, ale X to jedna z największych platform, więc nie ma się co dziwić. A ich AI o nazwie Grok jest na tyle użyteczne, że warto było klikać. Chiński DeepSeek. Na początek wybieram sobie język angielski i w okienku logowania zwątpiłem, bo widzę tylko miejsce na numer telefonu albo adres e-mail. Ale po chwili spostrzegłem, że logowanie przez Google jest poniżej. Klik! Jeszcze jeden klik, żeby wiedzieli, że nie jestem robotem. I trzeci klik, żeby wybrać konto. I czwarty, żeby pobrali moje dane do logowania. Jeszcze podam jakiś rok i miesiąc. I mam założone konto na chińskim DeepSeeku. Znalazłem platformę DALL-E bez czata GPT. Klikam zarejestruj. Mogę użyć danych z platformy Discord, z Google, z Twittera, mają jeszcze stare logo, albo wpisać adres e-mail. Po kliknięciu na Google wybieram aktywne konto, pozwalam na dostęp do moich danych i po czterech kliknięciach mam założone nowe konto na DALL-E. Midjourney. Mam do wyboru użycie konta Google albo Discord. Klikam na Google, wybieram aktywne konto, potwierdzam dostęp do danych i mam już utworzone nowe konto na platformie Midjourney. Suno. Wybieram Sign In, czyli zaloguj. Mogę wpisać numer telefonu, użyć konta Apple, konta Discord, konta Microsoft albo konta Google. Klikam Google. Zaznaczam aktywne konto, potwierdzam użycie danych, potwierdzam, że nie jestem robotem i mogę generować muzykę na moim nowym koncie Suno, chociaż chcą jeszcze, żebym wybrał sobie jakiś pseudonim i podał datę urodzenia. Ale w sumie to też tylko kilka kliknięć. TAD, ta platforma też potrafi generować muzykę. Do wyboru podaj e-mail albo zaloguj przez Google. Wybieram aktywne konto, potwierdzam dostęp do danych i konto jest aktywne.
Canva po wejściu na stronę od razu zachęca do zalogowania z użyciem aktywnego w przeglądarce konta Google. Jednym kliknięciem utworzyłem nowe konto na platformie Canva. Jeszcze chcą tylko wiedzieć, po co będę tworzył obrazki. Trzy kliknięcia i zgoda, i są zadowoleni. Luma do tworzenia filmów. Wypróbuj. Mam do wyboru konto Apple albo konto Google. Klikam Google, wybieram aktywne konto, potwierdzam dostęp do danych i po trzech kliknięciach mam założone konto na platformie Luma Dream Machine. Czy coś Ci się rzuciło w oczy? Mogłem podać swój adres e-mail i wymyślać hasła, ale nie na wszystkich stronach. Mogłem podać numer telefonu i odebrać SMS-a z kodem, ale nie na wszystkich stronach. Mogłem użyć konta Apple, ale nie na wszystkich stronach. Mogłem użyć konta Microsoft, konta Discord, konta Twitter, ale nie na wszystkich stronach. Visa. Zaufany partner w płatnościach cyfrowych. Ten znaczek znajdziesz na każdej karcie kredytowej, na każdej karcie płatniczej. I chociaż Mastercard czy American Express czy inne próbują z nimi konkurować, to nie mają szans, bo Visa jako system płatności zdominowała cały świat i zarabiają pierdyliardy dolarów na tym. Więc jeśli chcesz mieć pewność, że twoja karta płatnicza zadziała, to musi mieć ten znaczek i twój bank musi im odpalić parę groszy. Google jest w tej chwili odpowiednikiem Visy, bo gdziekolwiek chcesz się zalogować, to praktycznie wszędzie da się to zrobić przy użyciu konta Gmail. Oczywiście używanie jednego konta do wszystkiego to jest katastrofalnie zły pomysł. Dlatego zdradzam Ci właśnie, jak ja to zrobiłem i jak można to relatywnie bezpiecznie wykorzystać. Po pierwsze, najpierw Ci pokażę sąsiedni ekran. Tu po lewej mam taką wyskakującą belkę i na tej belce mam najczęściej używane przeglądarki. Wasz informatyk jest zalogowany tutaj i tutaj są wszystkie ustawienia z nim związane w tej przeglądarce. A w tej przeglądarce jest wszystko związane z kontem sztuczna inteligencja i z niczym więcej. I te kolejne przeglądarki mają swoje zadania, łącznie z tą, która jest na samym końcu, not safe for work i tak dalej. I to też nie są wszystkie, bo mi się po prostu na belce nie mieszczą. Dlatego mam osobną przeglądarkę. W tej przeglądarce mam całkiem osobne konto, które służy tylko i wyłącznie do logowania się do różnych sztucznych inteligencji. Przy okazji przekonałem się, że Google Chrome pozwala na umieszczenie tylko 10 skrótów na ekranie głównym. Firefox jest pod tym względem lepszy.
Więc, żeby to miało sens, trzeba sobie poustawiać skróty na pasku zadań, bo inaczej się za bardzo nie da, jeśli nie chcemy instalować żadnych pluginów i dodatków, które mogą podglądać, co robimy. I teraz mając całkiem odrębne konto w całkiem odrębnej przeglądarce, mogę sobie pozwolić na logowanie się do wszystkich możliwych pierdół i w tej jednej przeglądarce wszystkie ładują się automagicznie. Tu ostatnio robiłem obrazek z magicznym papierkiem dla Elona Muska. Podejrzewam, że niebawem dla wszystkich stanie się jasne, kto zdominował kwestię bezpiecznego logowania się do różnych usług i różnych platform. Jak na razie jedyne, co nie pozwoliło mi wejść od razu bez dodatkowego wypełniania informacji na swój temat na platformę, był Facebook. Wszystko inne najczęściej się sprowadza do około 3 kliknięć. Oczywiście wszystko to dotyczy poważnych platform międzynarodowych, bo podejrzewam, że u nas nie wszystkie lokalne platformy będą wykorzystywały tą formę logowania, ale zbieranie informacji na temat użytkowników, mimo że opłacalne, jest bardzo niebezpieczne. Coraz więcej osób zdaje sobie z tego sprawę, że firmy krzak mają tendencję do masowego gubienia zapisanych informacji, urzędy tak samo. Google i tak wie wszystko na twój temat, więc po co tworzyć odrębne konto? Żeby ci wszyscy, do których się logujesz, nie wiedzieli wszystkiego na twój temat od razu. Bo ja na przykład nie wiem, czy będę wszystkich tych funkcji używał odpłatnie, a do przygodnego używania nie potrzebuję im podawać swoich prawdziwych danych, a jeśli już zdecyduję się na używanie odpłatne, to w większości przypadków tak naprawdę wszystkich interesuje jedynie to, żeby kasa wpłynęła na konto, na które jestem zalogowany. A czy te dane są prawdziwe, czy nie, czy nazywam się sztuczna inteligencja, czy nie, nie ma to znaczenia. Jeśli wpłyną do nich monety, tokeny, czy w jakikolwiek inny sposób się rozliczają, to najczęściej załatwia sprawę. Więc nauka z całej tej przygody jest taka: posługuj się różnymi kontami do różnych zadań. Moim zdaniem najbezpieczniej jest posługiwać się również różnymi odrębnymi przeglądarkami do różnych zadań, bo w tej chwili to przeglądarka jest miejscem pracy, a nie system operacyjny. I przeglądarki niezależnie od systemu operacyjnego działają tak samo i są podstawową platformą do pracy obecnie. Więc osobne konto w osobnej przeglądarce związane z osobnymi zadaniami. Obserwacja dotycząca logowania nie wszystkim musi się w tej chwili przydać, ale docelowo warto mieć jakieś osobne konto na śmieci i eksperymentowanie. A wiadomo, że najpierw trzeba się pobawić i poeksperymentować, zanim zdecydujemy się na to, żeby zainwestować w jakąś usługę. Tak czy inaczej, baw się grzecznie i bezpiecznie i od czasu do czasu zaglądaj tutaj, bo filmów podobnych do tego powinno tu z czasem przybywać. Więc do następnego razu, cześć.